Właśnie kamraci w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na kolejnym zlocie, kolejnym wiecu kamrackim zdobywają pola Grunwaldu. W tym roku troszeczkę inaczej widzę kamraci idą. Troszeczkę bardziej, ale nie, widzę, że wszyscy, wszyscy idą równo teraz jakby, o. Niektórzy dotarli wcześniej, ale większość kamratów, Polaków idzie właśnie w głównym marszu. Oczywiście w tle dzwony Zygmunta. Tradycyjnie chyba Meleksa widzę. No i Wojciech na koniu z flagą rodaców, rodaków kamratów. No, jeszcze są daleko. Wybaczcie, ale na drugą kamerę będę nagrywał na statywie i tu troszeczkę będzie trzęsło, także za to przepraszam.
Weszłam na pole, trzy kroki i sobie się tak cofnąć. Można. Pomysł, czy jeden. W ogóle wziął broń? No właśnie. Nawet nie wiedzą, jak się używa.
Jak podróż?
Super. Ja, to jest... To jest warte wszystkiego, ale to, ale jest widok, Jezus, to, kochanie, patrzcie.
No. Co chcecie pozdrowić na żywo jesteście?
Aha.
<laughs>
Kochanie, ale wiem, że znasz, ale popatrz, jaki jest widok.
No, widok jest jak zwykle fantastyczny.
Niesamowite. To jest...
Paweł, koncert miałeś zagrać, pisałem ci.
Tego...
Który koncert?
No ja chciałem, żebyś zagrał.
A, że ty chciałeś, a widzisz. Ty chciałeś, a, a ja nic o tym nie wiedziałem.
No ale jeszcze tworzyć? To jaką publikę byś miał teraz zajebistą.
Popatrzcie. To jest niesamowite.
O, do, jeszcze zdążymy, jeszcze zdążymy.
Nie, to jest...
Kurczę, na dwa telefony jeszcze tak nie robiłem nigdy. Jakieś szaleństwo.
Widzisz, dobrze, żeśmy poszli wcześniej.
Co?
Popatrz.
No nie, ale z nimi można byłoby iść.
Temu. Ale co byśmy nie widzieli tego.
Tak, też nie było.
Z obiektywu fajniej to wygląda.
Mhm.
Tak, z perspektywy takiej szerszej, nie?
Niesamowite. To jest...
Jak się idzie, tak nie widać tego, jak się idzie, perspektywa szersza, nie? Ten kadr też.
Mhm.
Teraz mi ręka odpadnie.
Wiem, boli, nie? Ale Paweł to ma ten, a nie masz statywu, nie? A masz, bo ty na dwa
A no, znaczy nie, ale to taki ten, a zawsze miałem statyw, ale to jak samochodem przyjeżdżałem, a, a teraz jak jestem tym swoim
Taka
No to...
kurduplem, to
niesamowite. Wojtuś, zrobiłeś zdjęcie? Zrób mi.
Dobrze. Może tu niech trochę podejdą.
No to nie wiem, nie patrz już nawet, czy się świecę, czy nie świecę. Zrób, żeby było ich widać.
Czekaj, ja muszę tu...
Wiesz jak?
Pod, masz sobą tą... Baterię, tak?
Jezu, ja wiem.
Czy, czy...
To chociaż zrób jedno.
Nie, bo ja nie widzę tu nic, bo jest ciemno. Czy nie masz?
Daj. Włączę, ja już mam baterię. A masz swój telefon?
No.
To zrób swoim, a mi prześlesz.
Dobrze, później.
Dziękuję. Wojtuś, tylko wiesz, że musisz tam ująć, bo to nie chodzi o mnie.
Wiem.
jak nie?
Trochę takie... No, jesteś trochę jakby za daleko oni są i tak dziwnie trochę, nie?
Wojtuś, no to cofnij się, bo to tam jest efekt.
Nie, bo musieli, musielibyście mieć obiektyw z aparatu, bo tak z telefonu to ciężko.
Tak, dokładnie.
Zrobiłeś?
Nie, no ale tu...
To zrób mi trzy. Ja sobie...
No zaraz, poczekaj, jakby podejdę bliżej, to będzie lepiej widać, nie? Z tyłu. Poczekaj, jeszcze niech idą jeszcze trochę bardziej.
Niesamowite.
Idźcie właśnie.
Jak to pięknie. Proszę cię, nagraj filmy.
No nakręciłem kawałek.
Bo widzisz, że ja mam telefon. Ja nie wierzę. Zrobię i dam relację na Facebook. Zaraz będzie.
Czuj duch! Pięknie niesiecie. Pięknie.
Mirek.
Niech ci to nie przesłania prawdziwej cnoty. Wielu ludzi dąży do wzniosłych ideałów i wszędzie życie pełne jest heroizmu. Bądź sobą, a zwłaszcza nie zwalczaj uczuć.
Czuj duch, kamraci.
Nie bądź cyniczny wobec miłości, albowiem w obliczu wszelkiej oschłości i rozczarowań jest ona wieczna jak trawa. Przyjmuj pogodnie, co lata niosą, bez goryczy wyrzekając się przedmiotów młodości.
Na Grunwald! Na Grunwald! Idziemy na Grunwald po zwycięstwo!
No ja się kładę pod flagą.
Patrzcie, uważaj, żeby nie zapali. Czekaj. Nie ma, nie mają siły.
A! Witamy, witamy na wzgórzach Grunwaldu.
Ja jeszcze robiłam zdjęcie.
Także tak to wygląda wszystko elegancko. Piękny widok. Kto nie był, niech żałuje. To już jest końcówka marszu. Także kończę tą transmisję, a nagranie pod pomnikiem Grunwaldu będzie niebawem. Czołem, czuj duch.